Ze sobą.
Sí, pero
Zapewniam, że to nie wpłynie na naszą pracę.
les aseguro que no va a interferir con el trabajo.
Nie musisz tego mówić. Nic się nie zmieniło, tylko będzie mi się jeszcze milej pracowało.
Aquí todo sigue igual, excepto que tendré otro motivo para trabajar contento.
Skoro wszystko jasne, to was zostawiam.
Se acabaron las vacaciones.
Wakacje skończone.
Ya regresó el lobo.
Wrócił wasz potwór. Do roboty.
Así que a trabajar.
Ojalá sea mi papá.
Oby to był tata.
Buenas noches.
Dobry wieczór.
Ay, ¿llego en mal momento?
Przyszłam nie w porę?
Dígame, señora, que
Czym mogę służyć?
Nada más entregarle esto.
Oddaję pieniądze.
Es parte del dinero que me prestó tu papá.
To tylko część.
está bien.
Dobrze. Na resztę będzie musiał zaczekać.
Por favor, dile que me aguante tantito por el resto.
Niewiele mi dali za biżuterię.
Ay, es que en el empeño me dieron tan poquitito por las joyas.
No, no me dé explicaciones, no hace falta.
Proszę się nie tłumaczyć.
Ay, te lo digo para que veas que soy capaz de desprenderme de todo con tal de no fallarle a Toribio.
Wszystko jestem gotowa zrobić, byle nie zawieść Toribia.
Con todo respeto, señora, por si no se dio cuenta, ya le había fallado a mi papá.
Z całym szacunkiem, ale już to pani zrobiła.
Ay, sí, dime lo que quieras, pues me lo merezco.
Zasłużyłam na naganę, ale chciałam dobrze.
Pero nunca quise hacerle un mal.
Popełniłam błąd, jednak kocham pana ojca.
Quizá cometí un errorcito, pero de verdad, yo amo a tu papá.
Proszę mu to przekazać.
Por favor, díselo. Díselo, ¿eh?
Zapraszam do środka. Cześć.
Aquí vamos a estar a nuestras anchas.
Tutaj będzie nam wygodnie.
Sí, esta noche tenemos reventón hasta las últimas consecuencias.
Szykuje się impreza jak rzadko.
Pues por mí no hay problema, porque yo ya tengo listo mi equipaje.
Jestem już spakowana. Zabieram tylko to, co niezbędne.
Me llevo hay muchas cosas que preferí dejar.
Większość rzeczy zostawiam. Nowy świat, nowe życie.
Ay, mejor. Vida nueva, todo nuevo. ¿No? Sí. Ay, no saben cuánto los voy a extrañar, más de lo que se imaginan.
Będę za wami tęsknić. My za tobą też.
Pero nada de tristeza, ¿eh?
No.
No.
Tylko nie płaczcie.
Además, Valeria, feliz que vas a estar con tus papás.
Nie. Będziesz blisko rodziców, tak.
Este paso me voy a poner peor de gorda que antes.
W takim tempie zrobię się gruba jak beczka. Skoro Omarowi nie zależy, mnie też nie.
Total, si a Omar no le importa, a mí menos. Mi marido me Sara me odia.
Mąż mnie zdradza, Sara mnie nienawidzi, a Diana ma swoje życie.
Diana pues ya hizo su vida. Solo me queda mi Julián.
Został mi tylko Julian, choć on też wkrótce wyfrunie z domu.
Y a él cualquier día se le mete la locura y también se va. Voy a acabar sola.
Zostanę sama.
Vamos a brindar, vamos a brindar, a ver.
Wznoszę toast za szczęście w Los Cabos.
Porque tengas mucha suerte en Los Cabos.
Porque siempre seas igual de...
I żebyś zawsze była piękna.
Porque te consigas un hombre y lo disfrutes.
I żebyś znalazła fajnego faceta.
¡Salud!
Zdrowie.
Gracias por los buenos deseos.
Dziękuję wszystkim prócz Grety.
Menos el de Greta, porque por el momento lo que menos me interesa es pensar en hombres.
Póki co wolę trzymać się od mężczyzn z daleka.
Ah, Ahorita, pero ya aparecerá alguno.
Za jakiś czas ci przejdzie.
Sí.
Yo brindo por Valeria.
Wznoszę toast za to, że miałeś odwagę rozwieść się z mężem, który cię nie szanował.
Tuvo los pantalones de separarse de un tipo que no te respetaba y tampoco valía la pena.
Ándale. Sí. Ese es un Bien.
Dobry toast. Zdrowie.
Salud. Sí. Mm, salud. También quiero brindar por mis hijos, que son lo mejor que tengo en la vida.
Wznoszę toast za moje dzieci.
Y claro, por ustedes, que son las mejores amigas del mundo.
To najlepsze, co mam. I za najlepsze przyjaciółki na świecie. Brawo.
¡Qué bárbara!
¡Esa es mi amiga!
Bueno, bueno, ya basta de tristeza.
To się nazywa przyjaźń.
Salud.
Salud.
Smutki na bok.
Y ahora, a bailar.
Zdrowie. Tańczymy?
Sí, a bailar. No, no, yo no.
Sí, sí, sí. Ay, Valeria, nosotros te enseñamos ya. Eh,
Uh, eh, eh, suavito, sí. Eso.
Arriba. Oigan, yo debí de haber celebrado mi divorcio así.
Tak powinnam była świętować mój rozwód.
Anda, pero te la pasaste quejándote de la mujer esta desgraciada, infeliz.
Cały wieczór ględziłaś o tej babie, która odebrała ci męża.
Sí.
Estabas en el ácido.
Yo, en cambio, para mí esto lo veo como una buena oportunidad.
Patrzę na to jak na szansę od życia.
Salí del hoyo durante y por años, pero ahora la vida.
Obudziłam się ze śpiączki, w której tkwiłam latami.
Ay, ay, deberías dar un taller de autoestima para recién divorciadas.
Mogłabyś prowadzić warsztaty dla rozwiedzionych.
Te volverías millonaria.
Zostałabyś milionerką.
A bailar todas. A ver, ayúdame con la mesa, ayúdame con la mesa.
Pomóżcie mi przesunąć stół.
Perdóname por la discusión.
Przepraszam za awanturę, byłem zdenerwowany.
Estoy muy tenso.
Zobacz.
Mi amor, de nombres para el bebé.
Księga imion dzieci.
No dejo de pensar en él. Me imagino así, todo chiquito.
Cały czas o nim myślę, wyobrażam go sobie. A jeśli
¿Y si es niña?
będzie dziewczynka?
Pues ojalá y se parezca a ti.
Oby miała twoje oczy.
Con esos ojazos.
Mm. A ver, ¿qué significa tu nombre?
Co znaczy twoje imię?
Mm. Bruno.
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 Ciemny, mroczny.
Moreno. Oscuro.
Ja, nada que ver conmigo, ¿eh?
To nie ja.
A ver, vamos a ver otro.
Jakieś inne.
Miguel.
Miguel?
Minerva.
Minerva? Minerva nie.
Pero Minerva me gusta.
Mnie się podoba.
Mm, Misael.
Misael?
Menos.
Przestań.
Ni hombres. Además, tú tienes trabajo como policía aquí en el Distrito Federal.
Ay, no, no es cierto. Aquí los policías estamos bien tranquilos. Todo está tranquilo. Mi chamba.
¿Tonto qué tiene?
Buenos días, suegra.
Dzień dobry. Cześć, Rosie. Chcesz chipsy?
¿Un chicharroncito?
Mm, sí, me encantan.
Uwielbiam. Ja też. Tylko że tuczą. Wszystko, co dobre, jest nielegalne albo tuczące.
¿O qué?
¿Qué no estaba a
Co z twoją dietą?
Estaba con tantas presiones, yo no puedo seguirla.
Dłużej nie dam rady. Zaraz zawołam Juliana. Nie trzeba.
No, no, no. Julián me dijo que tienes
Nie wolno tam wchodzić, póki sam nie poprosi.
Ay, caray, ¿y eso?
Dlaczego? Nie wiem.
Es una sorpresa.
Niespodzianka. Zamknij oczy.
No me vayas a tarugada.
Tylko mnie trzymaj.
No, te
Obiecuję.
Buenos días, ¿qué se le ofrece?
Czym mogę służyć? Ma pani takie niebieskie tabletki dla mężczyzn?
Ay, señor.
Lekarstwa kupuje się według nazwy, a nie koloru.
Por color.
Chodzi mi o takie na męskie sprawy.
Są para problemas de hombres.
Z tego co wiem, nie ma tabletek na niewierność, alkoholizm i brak pieniędzy.
No, no, señora.
Potrzebuję tabletki, które zażywa się, gdy mężczyzna chce być z kobietą.
Para cuando uno quiere estar con una mujer.
Ah, es un
Stymulator erekcji.
Diga las cosas por Estimulante eréctil.
Od razu mógł pan powiedzieć. Proszę pani, recepta. Recepta? Inaczej panu nie sprzedam.
A ver,
Proszę pomyśleć, co by było, gdyby dostał pan zawału w czasie akcji?
en plena.
Tego się nie je jak witaminy.
Esto no es como tomar vitaminas, ¿eh?
Wchodź. Już? Nie. Proszę. Kręć się. Możesz zdjąć. To ja?
¿Soy yo?
Nie poznałam się. Nikt nie ma takich oczu, spojrzenia i ciała. Podobam ci się? Jesteś kobietą mojego życia. Uwielbiam cię. Chciałbym być tylko z tobą dzień i noc. Pobierzmy się, dobrze? Zgadzam się, kocham cię.
¡Sí quiero!
Cześć.
Hola.
Jak podróż?
Muy bien.
Dobrze. Cieszę się.
¿Y tú qué tal?
Co z pracą? Prawie tu nie przychodzę.
¿Y eso?
Dlaczego?
¿Por qué?
Nie mogę pracować na cały etat.
Pero si esta es tu pasión.
Przecież to twoja pasja. Musiałem zająć się firmą babci.
Me enteré de lo que pasó y...
Coś słyszałam. Jak się czuję?
¿Cómo sigue?
Mal, muy mal.
Źle, może z tego nie wyjść.
Difícilmente se recuperará. ¿Y tú?
A ty?
¿Cómo estás?
Szczęśliwa?
¿Eres feliz?
Sí. ¿Por qué lo dudas?
Wątpisz w to?
Porque yo creí que nadie podría amarme como yo.
Bo nikt nie będzie cię kochał tak jak ja.
Me dio gusto saludarte.
Miło było cię spotkać.
Alonso, te traigo el reporte de los pacientes de cardiología.
Przyniosłem raport dotyczący pacjentów na kardiologii.
Gracias.
Dziękuję.
Ayer te vino a buscar Sara. ¿Hablaste con ella?
Rozmawiałeś z Sarą?
No.
Nie.
La vi muy preocupada por doña Hortensia.
Martwi się o Donię Hortensję.
Me dijo que ya le tocaba un nuevo chequeo.
Miałeś przyjść ją zbadać.
Sí, necesitaba ir hoy, pero no poder.
Nie dam rady, mam dwie operacje.
Tengo programadas dos operaciones.
Pero primero está la abuela de tu novia, ¿no?
Babcia narzeczonej jest ważniejsza.
Ya no somos novios. Sara y yo terminamos.
Zerwaliśmy ze sobą.
Cuánto lo siento.
Przykro mi.
De cualquier manera me siento comprometido con doña Hortensia, solo que se me juntó el trabajo.
Będę prowadził Donię Hortensję, ale dziś jej nie odwiedzę.
Si quieres, yo puedo ir a verla y te traigo un informe.
Mogę ją zbadać i zdam ci raport.
¿Me harías ese favor?
Naprawdę?
Te lo estoy ofreciendo.
Jasne.
Te lo agradecería mucho, Bruno.
Byłbym ci wdzięczny.
Bueno. Discúlpame por la reacción cuando me dijiste lo de tu ascenso.
Przepraszam, że tak gwałtownie zareagowałem na wieść o twoim awansie.
Sabes que cuentas conmigo.
Możesz na mnie liczyć.
No me estaré pasando. Pobrecito.
Nie wyprzedza mnie. Pewnie umiera z nudów.
Debe ser horrible venir detrás de mí a paso de tortuga.
Robisz ze mną co zechcesz, a to twój najlepszy profil. Potrzebujesz towarzystwa? Mam już eskortę. Chętnie cię popilnujemy. Idźcie do diabła. Wynocha. Albo wam gęby porozwalam. Ty sam? Dawam radę.
Mi amor,
Kochanie, długo czekasz?
¿llevas mucho tiempo esperando?
Algo. Me vine directo de la escuela de los niños y llegué casi de madrugada.
Odwiozłem dzieci do szkoły i od razu tu przyjechałem.
Me hubiera citado más temprano.
Estuve tentado a pasar por ti a tu casa, pero ya con un desmañanado basta.
Mogłam przyjść wcześniej. Myślałem, żeby po ciebie zajechać, ale w końcu zrezygnowałem.
El dueño es mi amigo. Nos va a preparar una mezcla de café turco especial.
Właściciel to mój znajomy. Zaparzy nam turecką kawę.
Mm, te noto de muy buen humor.
Masz dobry humor.
Me da mucho gusto.
Sí, poco a poco nos estamos acoplando como familia.
Zaczynamy funkcjonować jak rodzina. Dziś poszło gładko.
Hoy todo salió perfecto. El despertador sonó a tiempo.
Budzik zadzwonił na czas.
Preparé los lunch, se bañaron los niños, uniformes limpios, tareas completas.
Dzieci umyte, mundurki czyste, lekcje odrobione. Możesz mi pogratulować.
¡Felicítame!
Felicidades.
Gratuluję.
Hasta Iván salió temprano y de buenas.
Nawet Iwan wyszedł po dobroci.
Bueno, sí, él habla.
Przy telefonie.
¿Cómo?
Słucham?
¿En este momento?
W tej chwili?
Sí, claro, como usted diga. Voy para allá.
Dobrze, już jadę.
¿Qué pasó?
Es sobre Iván.
Co się stało?
A la directora le urge hablar conmigo.
Chodzi o Iwana. Dyrektorka chce się ze mną widzieć.
Mi amor, lo siento, tengo que ir.
Muszę jechać.
No, no te preocupes. Si quieres te acompaño.
Nie szkodzi, pojadę z tobą.
Ah, bueno, vamos.
Dobrze.
Amiga, te vamos a extrañar mucho.
Będziemy tęsknić.
Yo también las voy a extrañar.
Ja za wami też.
Llama por teléfono y escribe de vez en cuando, no seas ingrata.
Dzwoń i pisz od czasu do czasu.
Sí.
Dobrze.
Te voy a extrañar.
Tak mi smutno.
Ay, Greta, Valeria está haciendo esfuerzos para no llorar.
Miałyśmy nie płakać, a sama zaczęłaś.
No empieces tú. Ya, ya, ya. Las quiero mucho.
Kocham was.
Ay, vale.
My ciebie też.
Prométanme que van a ir a visitar.
Obiecajcie, że mnie odwiedzicie.
Ay, claro que sí.
Oczywiście.
Que te vaya muy bien, te queremos
Powodzenia.
Te queremos,
mucho.
Trzymaj się.
Cuídate, bye.
amiga.
Bien, gracias por todo. Buen viaje.
Adiós.
Dzięki za wszystko.
Adiós.
Szczęśliwej podróży.
Adiós.
Do zobaczenia.
Te vamos a extrañar.
Cuídense, gracias. Bye.
Ay, ¿por qué no me escribes? ¿Dónde te metes, Iván?
Dlaczego nie piszesz?
¿Y ahora saliste temprano de la escuela?
Wróciłaś już ze szkoły?
Y luego, luego al copo a Iván, ¿verdad?
I od razu szukasz Iwana?
Ay, estoy harta, ahorita se lo trago en la tierra.
Zapadł się pod ziemię.
Ay, mijo, ojalá pudiera decirte algo que te hiciera sentir mejor, pero pues solo te queda esperar, ni modo.
Szkoda, że nie umiem cię pocieszyć. Pozostaje czekać.
Ya me cansé.
Mam dość. Chodź ze mną.
Acompáñame.
¿A dónde?
Dokąd?
A buscarlo y averiguar de una vez por todas qué pasó con él.
Znajdziemy go i sprawdzimy, co się stało.
¿Qué te dijeron?
I co? Od kilku dni wagaruje.
Iván lleva días sin venir a clases.
Pero si sale temprano de tu casa, ¿a dónde va?
Przecież wychodzi z domu.
Bueno, no sé.
Dokąd idzie? Też chciałbym wiedzieć.
Eso es precisamente lo que quisiera saber.
Su presión está bien.
Ciśnienie w normie.
Tiene buen semblante.
Dobrze wygląda.
Estará enfermita, pero ella sigue siendo toda una reina.
Nawet w chorobie zachowuje się jak dama.
¿Puede traerme un poco de alcohol?
Proszę o odrobinę alkoholu.
Sí, doctor. Le pido un favor.
Mam prośbę, gdyby przyszła pani Sara, niech się nie zbliża do pani.
Si aparece la señorita Sara, no permita que se le acerque. No tardo.
Vieja imbécil.
Jak mogłaś spaść ze schodów?
¿Cómo se te ocurre rodarte por las escaleras? Teníamos un trato.
Zawarliśmy układ.
Fue la única razón por la que me casé.
Tylko dlatego się ożeniłem. Kto mi teraz wypłaci kasę?
Ahora, ¿quién diablos me va a pagar lo que falta? Ni se te ocurra morirte.
Jeśli umrzesz, oddam Dianę w ręce Waska.
Pongo a Diana en manos de Vasco para que te revuelques en la tumba.
Będziesz się przewracać w grobie.
No sé para qué te hablo.
Szkoda gadać i tak nic nie czujesz.
Si no escuchas ni sientes.
Jak roślina.
Maldita vegetal.
Opracowanie wersji polskiej Studio Kompany. Tekst Paulina Malinowska-Kowalczyk. Czytał Jan Czernielewski.